Jest to tak zwana strefa Foxtrot, którą patrolujemy od dłuższego czasu.
Droga ta prowadzi do Bejrutu. Jesteśmy na północnym krańcu odpowiedzialności ONZ. Prowadzimy tutaj monitorowanie pojazdów, które opuszczają strefę, zarówno pojazdów przewożących żołnierzy, jak i pojazdów cywilnych.
Realizujemy zadania w ramach emergency pomocy drogowej dla UNIFIL-u od Bejrutu na południe Libanu. Obejmujemy dwie strefy, strefę West i strefę East i realizujemy te zadania 7 dni w tygodniu przez 24 godziny na dobę.
For Pollock only. Shelter alarm, shelter alarm, shelter alarm.